Jak to robię, że mój brzuch wygląda tak dobrze? Ile robię brzuszków tygodniowo? Słuchajcie, w ogóle nie robię brzuszków. Brzuszki to jest <laughs> największe gówno. Słuchajcie, musicie robić przysiady, martwe ciągi i ćwiczenia, które wymagają koordynacji ruchowej i utrzymania równowagi. Brzuch jest, brzuch jest w ogóle, to jest, to jest mediator między górną a dolną częścią ciała. Nie ma czegoś takiego jak dieta, słuchaj, możesz jeść wszystko, co ci się podoba. Jeżeli ilość wpierdalonych kalorii jest większa od ilości wydalanych kalorii, czyli spalanych w czasie treningu, srania, biegania czy stania w kolejkach, to wtedy będziesz tył. A na odwrót, to wtedy będziesz właśnie chudł, robił tak zwaną rzeźbę. Węglowodany są potrzebne, bo bez nich będziesz czuł się jak kapeć, nie? Węglowodany możesz jeść w takich ilościach, w jakich ci się podoba. Mówię, proteiny każde. Ile protein, im więcej, tym lepiej. Ludzie wam będą ściemniać, że jakieś odżywki musicie kupować. To jest wszystko ściema, nie potrzebujecie żadnych odżywek. Zwykłe żarcie kupujcie sobie w sklepie, jest tanie i po prostu no, odżywki wam nie zaszkodzą oczywiście, bo to jest placebo, nie? To jest gówno, to w ogóle nie działa. Równie dobrze możesz kupić sobie kurwa cukier w kostkach i wmawiać sobie, że to są sterydy. Dlatego słuchajcie się mnie.
Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. W dzisiejszym odcinku omówię sylwetkę swego czasu niezwykle popularnego na YouTubie Testovirona, który trzeba przyznać, że prezentował naprawdę imponującą ilość masy mięśniowej, połączoną z bardzo dobrym odtłuszczeniem. Ujęcia, do których dotarłem, przedstawiają dość okrojone wersje jego sylwetki, dodatkowo pozy, które przyjmuję, są powtarzalne, ale mimo to postaram się jak najlepiej wykorzystać do omówienia te materiały, które są dostępne. Jeden z moich widzów podawał, że testoviron miał sto siedemdziesiąt jeden centymetrów wzrostu i ważył sto jeden kilogramów przy pięcioprocentowym otłuszczeniu. Jeżeli chodzi o wagę, patrząc na nagrania można odnieść wrażenie, że sto kilogramów jest trochę przesadzone, natomiast rzeczywiście posiadał całkiem dużą ilość masy mięśniowej. Na tym nagraniu prawdopodobnie najpełniej zaprezentował swoją muskulaturę. Dodatkowo jest to jedyny materiał, do którego dotarłem, na którym wykonywał pozy tyłem, pokazując plecy. Od razu rzuca się w oczy bardzo dobra definicja, ma mało podskórnej tkanki tłuszczowej, co oprócz uwidaczniania mięśni i nadawania jego sylwetce surowego charakteru, odkrywa doskonałą waskularyzację. Ma świetnie unaczynioną klatkę piersiową oraz barki, co jeszcze wyraźniej widoczne jest na tym nagraniu, gdzie prezentuje coś na kształt Most Muscular. Dwie partie, które od razu rzucają się tutaj w oczy, to klatka piersiowa oraz bicepsy. Ta pierwsza dysponuje sporą masą, imponuje także pełnością w przyśrodkowej i górnej części. Ramiona, oprócz tego, że posiadają duże rozmiary, także mają bardzo wyraźnie widoczne żyły. Świetnie wygląda również, gdy prezentuje mięśnie brzucha z rękoma umieszczonymi za głową.
Mam tu na myśli głównie mięśnie pleców oraz bardzo wyraźnie zaznaczone zębate przednie. Jeżeli chodzi o brzuch, jest odpowiednio zdefiniowany, natomiast na tym ujęciu widać dość niewiele wcięć. Zdecydowanie lepiej ta partia widoczna jest tutaj. Jeżeli chodzi o pozy tyłem, bardzo ciężko jest coś więcej o nich powiedzieć, ze względu na dość niekorzystne oświetlenie i niepełne ujęcie. Na pewno nie widać jakichś spektakularnych szczegółów, szerokość też ciężko jest ocenić, nie mając porównania do bioder. Natomiast z tego, co można zauważyć, tutaj plecy są poprawne, natomiast nie posiadają jakiejś spektakularnej grubości czy innych ponadprzeciętnych cech. W dolnej części znów zachwyca definicją i waskularyzacją. Doskonale widać, jak cienka jest jego skóra, żyły są praktycznie wszędzie, zarówno na udach, jak i łydkach. Łydki dysponują także sporą masą, natomiast nie mają jakichś szczególnych kształtów. Z minusów wymieniłbym przede wszystkim nieciekawe proporcje. Na pewno jego sylwetki nie można nazwać finezyjną. Wydaje się mieć niespecjalnie korzystny stosunek szerokości barków do bioder. Górna część ciała nie układa się w literę V. Chciałoby się także pełniejszych barków, które nadałyby jego muskulaturze szerokości. Bardzo dobrym podsumowaniem tej sylwetki jest ta fotografia, mimo że pokazuje tylko górną część ciała. Główną zaletą jest bardzo korzystne połączenie sporej masy z niskim procentem podskórnej tkanki tłuszczowej. Na pierwszy plan wysuwają się tutaj mięśnie brzucha. Proporcje, które posiada, odejmują jej finezji, natomiast jeszcze bardziej podkreślają jej surowość. Myślę, że każdy doceni jej jakość, co do estetycznych wartości można już polemizować, natomiast na pewno dużej grupie osób podobają się takie muskulatury w stylu Jasona Stathama. Nie można nie zauważyć licznych podobieństw w tych dwóch sylwetkach, mają bardzo podobne najmocniejsze, jak i najsłabsze strony, z tym, że testoviron wydaje się posiadać więcej masy mięśniowej. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.